Słuchajcie, to co? Witamy na trzecim, tak? Trzecim e, treningu e, typu L S D w, w Puszczy. To, że dzisiaj jesteście, to znaczy, że się nadajecie do, e, do biegania, bo e, przy takiej pogodzie wyjść z domu i tu przyjść, to znaczy, że macie potencjał. Zobaczymy, co z tego będzie, bo tylko miękcy zostali, a wszyscy twardzi, którzy nadają się do biegania, do maratonu, przyszli. Także pierwszy krok żeście zrobili, następny to są treningi. Ale macie potencjał, macie głowę, że w pogodę da się wyjść, bo w każdą pogodę można biegać. Pogoda jest idealna na trening, długo, to jest taki długotrwały, lekki deszczyk, w miarę ciepło, idealnie na trening. Także nawet można się rozebrać, bo jest naprawdę ciepło i można dzisiaj biegać z powodzeniem, fajne, fajne bieganie. Ci, co biegają za tydzień Marzannę, to dzisiaj tak spokojnie. Zresztą za chwilę na stronie będzie taki fajny artykuł, napisaliśmy z trenerem Wackiem, jak potraktować Marzannę. Także patrzcie na naszą stronę, będzie tam ten artykuł na temat e, startu za tydzień e, w półmaratonie Marzanna. Dzisiaj w zależności od tego, co, gdzie, kto biega, trening na zasadzie długiego biegania, pętla sześć przecinek cztery kilometra, pięć sześć kółeczek, spokojnie można sobie przebiec, bo się naprawdę będzie fajnie dzisiaj wam biegało. E, dużo trenerów dzisiaj, Mary, Mała Czarna, trener Ilia Markow, no i specjalny gość dzisiaj, to cośmy anonsowali, Grzesiek Sudoł. Także też wam coś powie, bo on jest specjalistą od długich dystansów, jak wiecie, medalista Mistrzostw Europy na pięćdziesiątkę, a to nie zabawa, wysiłek w granicach e, czterech godzin, tak? trzy czterdzieści parę, to tak jak on idzie pięćdziesiątkę, a większość z was tak biegnie maraton. Także możecie się od niego dużo nauczyć, pytać go, bo się zna, jest profesjonalistą, wie co to strzykawka, co to testosteron, polecam. Eee, trenerów dużo, będziemy biegać, będziemy e, tutaj dla waszej dyspozycji. Ciuchy można zostawić tu, e, kluczyki od samochodów, dokumenty, pieniądze, nie biegać w jakichś sukienkach, przewiązany w pas. Mamy wyglądać jak naprawdę ludzie trenujący świadomie i jako prawie zawodowcy, ok? Będą banany, będzie woda jak zwykle, korzystać z tego wszystkiego. Jeszcze parę ważnych informacji, jeśli chodzi o Marzannę. Ci, co nie startują, śledzić stronę, będziemy e, prosili was o pomoc w organizacji Marzanny. Prawie trzy tysiące osób ma zamiar biegać w Krakowie. Potężna impreza się zrobiła i naprawdę potrzeba armii e, ludzi, którzy wiedzą, jak się organizuje i jak przyjąć naszych gości w Krakowie. Żeby poszła fama, że w Krakowie fajne biegi organizujemy, bo to też nasze zadanie.
Następna sprawa, tu Ilia mówi, że jest e, fajna inicjatywa obozu sportowego przed Cracovia Maraton, który będzie między dwudziestego ósmego kwietnia, tak?
dwudziestego ósmego kwietnia i czwartego maja, tak.
czwartego maja. Będzie to na stronie, będzie konkurs, wszystko opiszemy, także zachęcam do, do wzięcia udziału w tym, bo jest długi weekend, można pojechać
Długi weekend i właśnie ten o, o, obóz, tak.
Fajne miejsce Ulanów.
do Ulanowie. O, powiedzcie coś jeszcze.
Tak, no jest to fajny ośrodek, którego ja jeżdżę, to jest dla mnie najbardziej ulubione miejsce w Polsce do trenowania, trasy do chodu, zarówno też jak i do biegania są rewelacyjne. Jest to do rzeczy Sanu i Tanwi, okolice Stalo, Stalowej Woli. Jest więcej jodu niż nad morzem, są na to certyfikaty, także można tam nawet się wybrać, żeby nawet trochę tego jodu złapać. No i myślę, że, że można fajnie tam pobiegać i ten czas wykorzystać do, do przygotowania właśnie do, do maratonu.
Myślę, że właśnie do Ulanowa będziemy jeździć, jak nam się znudzi spała, albo będziemy chcieli coś zmienić. To jest naprawdę fajne miejsce i nie jest daleko od Krakowa, że pojedziemy sobie jako taką większą grupą do, do Ulanowa.
Taka sama odległość jak do Spały dokładnie, dwieście dwadzieścia kilometrów.
Tylko dwa słowa powiem, że ta informacja o tym obozie jest już na stronie trenujzmistrzem kropka com kropka p l i która też się niedługo pojawi się na stronie Maratonu Krakowskiego. Zapraszam, bo program jest bardzo bogaty i jest zaplanowane badania wytrzymałościowe, także pierwsze dwa dni będzie fajnie.
Wszystko macie na stronach, wchodzić, tam będą linki u nas na stronie Mastersów też, zlinkujemy to, także będzie ok. Następna sprawa, tak, następny trening y, mamy za dwa tygodnie tutaj. Za tydzień jest Marzanna, nie ma treningu zorganizowanego, ale każdy z was albo pomaga, albo startuje. Ci, co biegają maraton na wiosnę, start w półmaratonie jest prawie obowiązkowy. Jako przetarcie, pierwszy start po zimie, musicie, musicie przelecieć tą połówkę. Czyli spotykamy się tu za dwa tygodnie trzydziestego, a dwudziestego dziewiątego prawdopodobnie zorganizujemy cross w, w, na A W F-ie, cztery kilometry. No właśnie tak wygląda zawodniczka po crossficie.
Właśnie, nie wymawiaj tego słowa, bo do tego słowa ma co niektórzy mają, wiesz, uraz.
Samiście chcieli, e, żeby treningi były interesujące, no to macie. Fajnie było, ale chodzić nie możecie, tak? Polecam. Dobra, to co? Wspólne zdjęcie i zaczynamy trening, tak jak mówię. cztery, pięć, sześć kółeczek dzisiaj, tylko z głową, nie za szybko, bo za tydzień przetarcie. Do półmaratonu trzeba być jednak wypoczętym, nie możecie biegać na dużym zmęczeniu. Chyba że macie maraton za trzy tygodnie i poświęcicie marzannę jako trening. To wtedy nie patrzcie na wyniki, tylko lecimy jako przetarcie. Ci, co biegają maratony na końcu e, marca i na początku kwietnia, to powinni dzisiaj też biegać, bo nie będzie czasu później trenować. Także marzanna się nie liczy, liczy się trening. Ok?
Ja dzisiaj robię dwudziestkę, jakby ktoś chciał, tak zaczynam w tempie około No z pięć dwadzieścia zacznie, zacznę, około pięciu minut może skończę, także jak ktoś ma ochotę pobiegać przy mnie, ja będę maszerował chodem sportowym, to robił z wami trening.
Idealnie!
Wspólnie będzie mi bardzo miło, bardzo miło mi będzie. Tym bardziej, że jestem po pięćdziesiątce, startowałem teraz w Meksyku, zająłem trzecie miejsce, trzy, trzy, trzy godziny pięćdziesiąt dwie minuty, ale na wysokości tysiąc pięćset metrów. Także w ramach wypoczynku też tutaj jestem dzisiaj z wami i mam nadzieję, że fajnie wspólnie potrenujemy.
cztery dwadzieścia zaczyna, kończy na cztery. Kto jest niezły, może tam biec.
Oczywiście witamy.
Robert do grupy!
Witam.
Stalowe chmury toną już powodzi, wilgotne twarze, parasole w górze. Czy może przejdzie, czy się rozpogodzi? Zanim pomyślisz, skaczesz przez kałużę. Buty diabli wzięli, wody ponad stan. W niebie zapomnieli, gdzieś zakręcić kran. Pada, pada deszcz i płynie, pada po mojej dziewczynie. Pada, pada deszcz i płynie, pada, ale zaraz minie. Pada, pada deszcz i płynie, pada po mojej dziewczynie. Pada, pada deszcz i płynie, pada, ale zaraz minie. Zakryte słońce przebić się nie może. Zimno jak licho, policzki czerwone, skóra zmarszczona jak na drzewa korze. I deszcz co nie chce lecieć w inną stronę. Lepiej by mi było dziś taksówkę wziąć. Kiedyś się chmurzyło, teraz za to wciąż. Pada, pada deszcz i płynie, pada po mojej dziewczynie. Pada, pada deszcz i płynie, pada, ale zaraz minie. Pada, pada deszcz i płynie, pada po mojej dziewczynie. Pada, pada deszcz i płynie, pada, ale zaraz minie. Pada, pada deszcz i płynie, pada po mojej dziewczynie. Pada, pada deszcz i płynie, pada, ale zaraz minie. Pada, pada deszcz i płynie, pada po mojej dziewczynie. Pada, pada I płynie, pada, ale zaraz minie.
Gdy samotność zapuka do twych drzwi, nie otwieraj, nie daj jej się porwać dziś. Głośno zagraj, niechaj zadrży zły i odstąpi, to nie czas na łzy. Szaro dziś za oknem, ale przecież wiesz, że nie zawsze, nie zawsze będzie padać deszcz. Zejdzie znowu słońce i rozproszy mrok. Tak jest zawsze, a nie raz na rok. Wyjdź, nawet kiedy pada deszcz. Na parasol niechaj spadną krople z drzew. Wiatr we włosach sprawi, że się zachce żyć. Wyprostuj się, przed siebie idź. Bo gdy samotność zapuka do twych drzwi, to nie otwieraj, nie daj jej się porwać dziś. Głośno zagraj, niechaj zadrży zły i odstąpi, to nie czas na łzy. Wyjdź, nawet kiedy pada deszcz, na parasol Niechaj spadną krople z drzew. Wiatr we włosach sprawi, że się zachce żyć. Wyprostuj się, przed siebie idź. A więc wyjdź, nawet kiedy pada deszcz. Na parasol niechaj spadną krople z drzew. Wiatr we włosach sprawi, że się zachce żyć. Wyprostuj się, przed siebie idź. A więc wyjdź, nawet kiedy pada deszcz. Na parasol niechaj spadną krople z drzew. Wiatr we włosach.